Kiedy masz dość szklanych ekranów na styku życia i wyobraźni, kliknięć i plików przeładowanych, absurdu zenit, koszmar fantazji. Kiedy otacza cię zewsząd tłum i jesteś w ciągu namacalnym, jak wystawiona w oknie atrapa, wciągnięta w przestrzeń wirtualną. Nie wiesz, czy możesz jeszcze oddychać, powietrze gęste, jak owad w sieci, zaszczuta jak zwierzyna płowa w gęstym, zatęchłym, krzyczącym świecie. To powiedz dość i uciekaj. Zaszyj się w dywan utkany z łąki, słuchaj, jak śpiewa na nim świerszcz, uśnij w objęciach małej biedronki. Posłuchaj, jak oddycha ziemia, nagim zapachem wydartym drzewom. Spójrz, ciągną niebem ptaków klucze, otul się ciszą płynącą z nieba. Księżyc obejmij czule ramieniem, srebrnym diamentem wyznacz przestrzeń, zachwyć się zmierzchem zapalonym, kiedy noc tańczy i spać nie chce. Pozwól, by słońce ciepłe, jasne, troskliwie ogrzewało duszę, to jest twój czas, dotykaj gwiazd, zatrzymaj szczęście i nie kryj wzruszeń. Poczujesz moc pięknego świata, wpatrzona w serce Matki Ziemi i otulona jej oddechem odnajdziesz siebie w zdrowej przestrzeni.